Siema, siema, Walda z tej strony. Na pochybel wszystkim. Nie będę brzydko mówił. Na pochybel wszystkim znających się na tym wszystkim, co nas na dzień dzisiejszy otacza. Moi drodzy, jest tragedia, jest tragedia, jeszcze raz jest tragedia. Skoro ktoś twierdzi, nie mówię, że też tak kiedyś nie myślałem, metodą prób i błędów doszedłem do porozumienia sam z środkami, a środki ze mną. Już od długiego czasu nie robię żadnej bomby. Od ostatniej mojej redukcji nie jestem na żadnej bombie, żebyście wiedzieli, żebyście nie tamte historyjki, które tam chłopaki słyszą, z którymi trenuję, że o, tego Waldka teraz podlało. Ciekawe, co zapierdzielił, na pewno zmienił na długiego estra, na długim estrze jeszcze pewnie, co on tam do tego nie koptuje, na pewno jakaś deka. Plecy takie, to takie, to ulane, to srane, tu musiła, zobacz, znowu ciężarami napierdziela, to tamto. Historyjki się tworzą, no powiem wam, cuda na kiju. To teraz ja ci coś powiem, mój drogi przyjacielu. Na bombie nie jestem już kawał, kawał czasu. Kawał czasu. Mało tego. Prometeusza, którego tak uwielbiam, a robię to tylko dlatego, mogłem, mógłbym walić typowe, zresztą nieważne co, to nie jest reklama środków, to nie jest zapoznawanie was tutaj z jakimikolwiek środkami, czy tam gadanie, co tam macie brać, profilować, yy, profilować. No mniejsza z tym, no co tam macie, profil, o, typowa taka profilaktyka, nie o to mi chodzi. Róbcie co chcecie, róbcie co uważacie za stosowne. O, moment. To delikatnie żeśmy dzisiaj przegięli, bez kitu. Nie był trening taki mega szybki, ale był z dobrym dopięciem. Cztery ćwiczenia właściwe na wolnych ciężarach, co cały czas preferuję. Moi drodzy, skoro ktoś tam gdzieś kiedyś widział na filmie, że siedzę na jakiejś maszynie, skoro ktoś tam gdzieś kiedyś widział na filmie, że Bartas, czy tam Radek, czy Ryba, czy tam Marcin, obojętnie kogo bym tam nie leciał wcześniej, czy teraz nie lecę, nie znaczy, że te treningi są robione na maszynach. Maszyny to jest dodatek do tego, co robicie przed. No na samym początku zaczynacie trening klaty, pleców, obojętnie czego, wielkie partie. Daję delikatnie mniejszy zestaw powtórzeń, a delikatnie przyczyniam się do tego, żeby tam zapierdzielić większy ciężar. Mniejsze partie typu bicepsy, tricepsy, barki, kaptury, no cuda na kiju. Staram się wykonać większą ilość powtórzeń. Ciężarem tak samo dokładam do pieca, ale nie robię nie wiadomo czego. No po co mi to? Ja nigdzie już nie będę nigdy. Nawet bym się nie starał wychodzić, bo to dzisiaj to się mija z celem. Nie wiem, co ja bym musiał zrobić, żeby na scenę wyjść. piętnaście lat być teraz dobrze na bombie? Żeby to wszystko wyprowadzić, to ile bym miał wtedy? czterdzieści... Kuźwa, pięćdziesiąt dwa? Ja pierdzielę. pięćdziesiąt dwa lata na scenę, no powiem wam. Nie wiem, czy po tym całym stosowaniu tego wszystkiego nie gryzł już bym bratków od spodu. <laughs> Może, może udałoby się to szybciej, jak wyjść na tą scenę, moi drodzy. To nie więzienie, to podjechałem do mojej sarenki zapytać się, czy jakąś kawkę jej przynieść, no bo pogoda nie jest fajna, rozpadało się chłodno. Moi drodzy, żadna scena, wróciłem z powrotem do prowadzenia chłopaków, obojętnie kto się nie nawinie, kto się nie potoczy, kto się nie natoczy. Ja go biorę pod skrzydło, trenujemy razem, te treningi są robione razem. Jeśli chodzi o Michę, gadamy wszystko razem, dogadujemy wszystko razem. Chłopaki lecą z masy, za chwilę będą chciały budować. Ten, ten czy tamten, czy widzieliście na filmie, czy nie widzieliście na filmie, nie interesuje mnie to. Ale ty, mój drogi przyjacielu, chcesz mi tu zasugerować, że masz pojęcie o jakiejkolwiek aromatyzacji. Ktoś tam się pod filmem wypowiadał. Że enantat służy do... Pewnie wskoczyłem na enantat, bo przylało mnie. Enantat służy do lania ile wlezie. Propionat służy do wycinania ile wlezie. Nie kurwa, mój drogi przyjacielu. Znam chłopaków, napisałem tam, którzy redukują na metanabolu. Znam takich. Znam chłopaków, którzy cały czas są na hormonie wzrostu. Cały czas. Na peptydach. Czaskają cały czas towar. I oni i redukują, i masują na tym. A wiesz dlaczego? Bo są na, bile, na ujemnym albo dodatnim bilansie kalorycznym. Kurwa, to jest cała filozofia tej pierdolonej kulturystyki, czy jak to tam chcecie nazwać, sportów sylwetkowych, czy kurwa... No nie wiem, jak to chcecie tam nazwać, w dupie to mam, ale obudź się, kurwa, pajacu, jeden, drugi z trzecim i poczytaj trochę, bo jesteś tak, kurwa, w cienie bity, że szkoda gadać. No kurwa, jak chcesz się wypowiadać na temat czegokolwiek, choćby i chlania pod tymi filmami. Gówno byliście w dupie, byście, gówno byliście w dupie Nie, jak to było? W dupie byliście, gówno widzieliście. Przegałem cię wziął na jedne balety ze mną. Na jedne balety, stary. Byś kurwa osrany cały tydzień chodził, taka prawda. Nie macie pojęcia o niczym. Chcecie się tam wypowiadać na tematy typu Waldas, bo każdy tam gada. Jak ja mam ochotę, to się bawię. Ja jestem takim człowiekiem. Jak mam ochotę, to wyłączam alkohol, durne piwo, po które chciałbym sobie tam sięgnąć wieczorem, bo są fajne, upalne dni. Nie, jak ja to wyłączam, ja nie łapię w ogóle za to. Ja tego nie potrzebuję i mało tego, stawiam sobie gdzieś tam jakieś poprzeczki w międzyczasie i sobie je tam staram delikatnie przeskoczyć. I patrzę, a udało się, a zrobiłem znowu następny postęp, a jakiś tam progres wszedł. A pozwoliłem sobie w tym czasie na to, na to i na to. Dlaczego? Gdyż nie, akurat nie wydawałem pieniędzy na tego typu rzeczy. Skupiłem się bardziej na regeneracji organizmu, co jest bardzo ważne w naszym wieku, trzydziestolatkowie, trzydziestopięciolatkowie, czterdziestolatkowie, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt. Bardzo ważna jest regeneracja, bardzo ważny jest sen i tego punktu się trzymam. Mija czas regeneracji, ja dalej żyję, ja nie jestem żadną kurwa maszyną do wykonywania powtórzeń. Ja nie jestem żadną maszyną, żeby kurwa trzy razy w tygodniu klepać bicepsa. Ja nie jestem żadną maszyną, żeby chodzić codziennie na siłownię. Skoro coś mi do kieszeni wpada z tych treningów, kiedyś poświęcałem te pieniądze na środki typu coś tam, żeby przybić, od czasu do czasu jakieś białeczko, pierdoły, inwestowałem więcej hajsu w jedzenie. Teraz twierdzę, że jest to głupota. To mi nie jest do niczego potrzebne. Te lata, które gdzieś tam poświęcałem kiedyś na pilnowaniu tej sylwetki i robieniu tej sylwetki, stwierdziłem, że to jest jedna z największych głupot, jaka tylko może być. Nie czując się dobrze w twoim ciele, nigdy nie dojdziesz do takiej miłej umysłowo konwersacji z samym sobą. Ty się nigdy nie będziesz dobrze czuł, stary. Po co robić coś na pokaz? Po co robić coś, co nie sprawia ci w ogóle frajdy? Po co robić coś, żeby coś komuś udowadniać? Stary, ty nie musisz nikomu nic udowadniać. Ty musisz sobie udowodnić i ty się musisz fajnie czuć w tym i być zadowolony z tego, co robisz. To jest cała filozofia, moi drodzy. Jak nie będziemy szczęśliwi sami ze sobą. I obojętnie, czy ja na, na sprzęcie, kiedy ten filmik tam był nagrywany we wtorek, ja ciągnąłem dwieście dwadzieścia kilo na wiosłach, na plecy. dwieście dwadzieścia kilo, tam się więcej nie dało napierdolić. I tyle samo pociągnąłem w dwa tysiące siedemnastym roku. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I ja dalej zrobię to samo. Dlaczego? Tu kurwa wszystko siedzi, tu. Psycha steruje twoim całym kurwa organizmem. To psycha, podchodząc do ciężaru, nie gadasz sobie, czy go wypierdolisz, tylko ile razy dzisiaj pójdzie. I to jest cała filozofia. A skoro jesteś kurwa oczytanym Jankiem, Propagujesz to całe gówno, to całe nazewnictwo, te pierdolone różowe szejkery, te twoje kurwa getry zjebane, te twoje koszuleczki kurwa na ramionczkach, bo ci delikatnie kapturek wyskoczył kurwa. Większość dziewczyn śmiała się ze mnie, że chodzę na siłownię i ćwiczę w bluzie. Zawsze, misiu, że ty jesteś taki duży, czego ty się kurwa wstydzisz? Waldek, ty jesteś taki wielki chłop, czego ty się wstydzisz? Niczego kurwa, skoro jest temperatura pozwalająca na to, żebym ja sobie ćwiczył w dłuższym rękawie, ja to robię. Skoro jest temperatura taka, żebym sobie pozwolił kurwa na taki rękaw, to to robię. To jest cała filozofia. Źle się czuję w koszulkach na ramionczkach, kurwa. Z moimi włocharami na plecach, kurwa, barach, klacie. Bo mam włochary straszne. Nie chce mi się tego, kurwa, golić codziennie, jak niektóre typy, kurwa, nogi golą, kurwa. Nie chce mi się tego, bo jestem, kurwa, facetem, kurwa. Tu mam tak, tu mam mniej, jak chcę, to zapierdolę czapę. Jak chcę, to, kurwa, nie wiem, u, uchlapię se, kurwa, moje włosiary na nogach błotem, kurwa. Przelatując, kurwa, czterdzieści na godzinę, kurwa, po górkach tam gdzieś, kurwa, na, na, na lasach, nie lasach. Później sobie ten rowerek wyczyszczę, bo lubię, jak jest czysty. Jestem chłopem, kurwa, facetem, który dobrze się czuje, kurwa, z tym i w tym, co robi. I to jest cała filozofia, stary. Jak chcesz powiedzieć, że robiąc coś na siłę, wrzucając coś na siłę i cały czas robienie z siebie mega wielkiego kota, kurwa, na siłę, sprawia ci frajdę, to powiem ci jedno, jesteś naprawdę zjebany psychicznie. Dojdziesz kiedyś do porozumienia sam ze sobą, jak to wszystko skumulujesz i podsumujesz. Czoła chylę tam chłopakowi, który napisał, naprawdę kurwa, takich ludzi jak ja tam włączyłem kanał od chłopaka, nie zareklamuję tego kanału tu, sorry stary, ale zapomniałem nawet jak ten kanał się nazywam, nazywał, wiem tylko, że chłopie włączyłem jeden filmik i pokazałeś tam kurwa jak, sorry za te przekleństwo, jak, pokazałeś jak z wózka wchodzisz do basenu, stary, ja tego nie nagrywam po to, żeby ci kurwa plecy kurwa głaskać i klepać cię tam po barkach, bo jesteś zajebisty, bo jedziesz na wózku i tyle rzeczy potrafisz zrobić. Nie stary kurwa, bo masz charakter i to widać. Jesteś charakterny chłopak kurwa i to widać. I tego się trzymaj kurwa. I obojętnie czy lubisz rapować kurwa na tym wózku stary, czy lubisz na tym wózku napierdalać, trenować chłopie, robić co, co, co ci się kurwa nie podoba. Los był jaki był, stało się jak się stało, widać chłopie, że masz to w dupie i lecisz dalej. Proste kurwa. Ja też ja miałem taką wykładę, miałem nie chodzić. W dupie to mam stary. Kurwa, na kobzie, na Włochy, kurwa, na gardę, jak to komuś gadam, no to mówią, no tak, no jest tam trasa, no kurwa, no jest, naprawdę jest super. Z Lancutu, stary. Jak kurwa? No normalnie.
E, ty na serio mówisz? Tak, kurwa, na serio. Bez żadnego przygotowania, kurwa. Z tym waszym silnikiem elektrycznym, kurwa, niech będzie. Weź kiedyś, stary, kurwa, na ekotrybie, kobzą, która waży ponad czterdzieści kilogramów. Kopsnij się, kurwa, w jedną mańkę, kurwa. Tu nie chodzi o czterysta kilometrów, o pięćset. Zrób, stary, sto pięćdziesiąt kilometrów w jeden dzień. sto pięćdziesiąt kilometrów na tej kobzie, kurwa, na ekotrybie, na tym, kurwa, siedzeniu. Zrób, stary, sto pięćdziesiąt kilometrów. Uwierz mi, kurwa, że przyjadę do ciebie, złożę ci, ci pokłon, kurwa. Kurwa mać, brudno trochę na podłodze. Tą czapką, nie wiem, kurwa, ze szczęścia pobiję jakiś, kurwa, rekord Guinnessa, kurwa, no nie wiem co, rzut w dal, kurwa, do tyłu, w bok, w poprzek. Stary, podjadę tam i naprawdę ci, kurwa, uściskam, wypiję z tobą, kurwa, nie wiem, browara, flaję, co będziesz chciał. Stary, czoła chylę takim ludziom, którzy nie pierdolą, a robią. I uwierz mi, że to, że ja nagram jeden film teraz w miesiącu, czy tam dwa, a robiłem kiedyś dwa filmy dziennie, nie świadczy o tym, że ja nic nie robię. Nie, mi po prostu, kurwa, morda puchnie nie od, kurwa, aromatyzacji, tylko od tego pierdolenia z takimi, kurwa, nieudacznikami, kurwa, jak wy. Bo to jest jeden wielki pierdolony problem. Jedyne, gdzie się nadajecie, to na oglądanie tych całych fejmów M M A, bo wy się do niczego innego nie nadajecie. Tam macie fajnych chłopaków, te wasze przysłowiowe sześćdziesiątki. Nawet, kurwa, nie wiesz, co to jest sześćdziesiątka, stary. Nawet nie wiesz, co to jest sześćdziesiątka. Wypowiadasz się na te tematy, kurwa. Sam pewnie z dupy strzelasz pół osiedla, kurwa, ale ty wiesz, co to jest, kurwa, sześćdziesiątka, stary, bo ty usłyszałeś, kurwa, w teledysku, kurwa, mistrza kebabów, kurwa, Malika Montany, kurwa, tekst, kurwa, typu sześćdziesiąt. Stary, nie wiesz nawet, jaki, kurwa, oni mają życie. Ty myślisz, że co, to co oni tam w tych teledyskach pokazują i kim oni, kurwa, oni to tam nie są bohaterami, kurwa, chuj wie skąd. Myślisz, że oni mają takie, kurwa, te chłopaki chodzą posrani, kurwa, płacą, kurwa, haracze, kurwa, jak nie wierzycie w to, to, kurwa, posłuchajcie wypowiedzi niejednego takiego kozaka, kurwa, który zarabia jakiś hajs na tej, kurwa, polskiej, czy tam, nie wiem, w Anglii, kurwa, coś tam tworzy. Posłuchajcie go, takich opowieści wyciągniętych głęboko z rękawa, jak wygląda ich życie. W każdej piosence, o kurwa, jesteśmy najlepsi, my tacy, sracy, kurwa, owacy. Tak naprawdę, chłopaki, tam jest ciężka walka, kurwa. Nie dość, że z samym sobą, to jeszcze chłopaki też chcą żyć, też chcą trochę pieniążków dostać. No kurwa, no, no, no niestety. Jeden koniec z drugim trzeba połączyć, trzeba to jakoś powiązać. I to wszystko tak wygląda. Od tych instagramowiczek, instagramowiczów, poprzez te, kurwa, wszystkie wasze zajebiste disco, hip-hopolo. Tak wszystko na tym świecie dzisiaj kuleje. Wy patrząc na to nakręcacie się, kurwa, chodzicie, kurwa, nie wiem.
Z apaszkami, kurwa, torebkami chuja z Witą, czy, czy kurwa Jana, kurwa, nie wiem, teraz wyszedł Louis, Louis Vuitton, kurwa, z, ze znaczkiem Adidasa, czy Gucci'ego, kurwa, nie wiem, Gucci ze znaczkiem Adidasa, nie wiem, stary, goń. Goń, kurwa. Kupisz sztukę trzy tysiące sześćset, było wyprodukowane, kurwa, pięćset trzydzieści sztuk, a ty i tak dalej będziesz chodził dumnie z podniesionym, kurwa, czołem, bo będziesz myślał, że masz dalej oryginalną sztukę, kurwa. Chuj, że leciała, kurwa, z Wisha czy tam z, z AliExpress, kurwa, ale ty i tak masz dalej, kurwa, oryginalną sztukę, która kosztowała, kurwa, czternaście euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, kurwa, rozumiesz? To jest, kurwa, najpiękniejsze w tym wszystkim. Pierdolniesz dwie fotki na Insta i gra. Jesteś kimś, kurwa. Żyjesz w dwudziestym pierwszym wieku. Kurwa, moi drodzy, to jest piękne. I dopóki nie zrozumiecie tego, że dzieje się na świecie tak, a nie inaczej, żebyście, kurwa, jak najmniej tej męskości w sobie mieli, żebyście byli coraz większymi ciotami, nie dojdziecie do porozumienia, kurwa, z tym, co się na dzień dzisiejszy dzieje. Dopóki tego nie zrozumiecie, kurwa, będziecie w czarnej dupie. I uwierz mi, tekst typu coś tam, coś tam, coś tam, czy komentarz typu coś tam, coś tam, nie robi na nikim wrażenia, stary. Wiesz, co robi na kimkolwiek wrażenie, kurwa? Wiesz co? No zgadnij, kurwa. Stary, tu. Kontakt, kurwa, z samym sobą. Chcesz obrabiać komuś dupę. Grzać, kurwa, z czyjejś michy. Morda ulana, bo co? Aromatyzacja. Omnadren, kurwa, co tam było wypisane? Długie estry, kurwa. Enantat pewnie leci, kurwa. Nie, cypek, ten, kurwa, jeszcze coś tam, to jakiś miks pewnie. Nie, kurwa! Stary, ja jem tyle, że jakbyś ty to zeżar, kurwa, to do świąt Bożego Narodzenia się nie wypróżnisz, kurwa. Stary, ja tak wpierdalam. Ja jem jak, kurwa, chłop. Dosłownie jak chłop. Ja weszłem teraz do Edeki po treningu. Wie co tu szybko wrzucić, kurwa? Żeby delikatnie dojść do siebie, bo już byłem taki słaby, że mi głowa leciała. Wypiłem kawkę espresso. Wiem, zaraz ktoś napisze, kurwa, przecież kofeina zjedz. Jak? Przecież to spowalnia metabolizm, kurwa. Stary, przekręcę się, kurwa. Nie wiem, czy ja się jutro rano obudzę, kurwa. Ty chcesz, żebym co, ja bym na bombie? Jak ja na połówce propa, kurwa, rozpierdoliłem ten telefon, jak tylko sobie pomyślę, kurwa, o was. Do tego zrzuciłem, kurwa, dwieście pięćdziesiąt gram jakiegoś, kurwa, śmiesznego mięska z paczek, kurwa. Pocisnąłem to jeszcze z indyka jakimiś plasterkami, kurwa, i do tego jedną bułeczkę grahamkę. Także zjadłem jakieś, kurwa, no zjadłem koło pięćset gram. sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram białka i węglowodanów tam może było z siedemdziesiąt. Zapiłem to kawką i dalej jestem głodny. Byś, kurwa, stary, bez kitu, jakbyś zobaczył, jak się je trzy cztery razy dziennie, to byś nie powiedział nikomu, że raz na cztery dni chodzisz, kurwa, srać.